Słuchajcie, to jest właśnie ten moment, kiedy zawsze się mówi, że dziesięć minut to jest dużo. A w tym momencie mamy dziesięć minut i tego czasu nam brakuje.
Everyone can relax. Gambit has returned.
Cześć! Z tej strony Oliwia Dobosz z GambitTV. Witam Was serdecznie w kolejnej wideorecenzji, a dzisiaj na stół bierzemy grę Fuse. Fuse od wydawnictwa Dwa Pionki. Yy, gra, w której, tak jak widzieliście na wstępie, musimy rozbroić bombę. Wcielamy się w saperów i rozbrajamy bomby, które mają dziesięć minut. Yy, znaczy my mamy w sumie dziesięć minut, żeby je rozbroić, bo jak nie, to wybuchają. Gra przeznaczona jest od dwóch, przepraszam, od jednego do pięciu graczy. Od jednego do pięciu graczy. Czyli możemy rozbrajać tę bombę samemu, możemy rozbrajać tę bombę w kilka osób. A jak? To zaraz Wam pokażę i wytłumaczę na stole, więc zapraszam. Gra Fuse to gra karciano-kościana. Gra, w której rozbrajamy bombę za pomocą kostek. W pudełku znajduje się woreczek z dwudziestoma pięcioma specjalnymi kościami w pięciu kolorach. Tak, mamy kości czerwone, zielone, niebieskie, czarne i żółte. Znajduje się, znajdują się pięćdziesiąt cztery karty różnego rodzaju bomb. Od kolorystycznych po matematyczne, z wieżyczkami do ułożenia, same kolory, kolory, liczby, wszystko. I jedenaście kart detonatorów. Detonatorów, które zaraz wyjaśnię, co robią. Okej. Ogólnie cała rozgrywka trwa, tak jak mówiłam, dziesięć minut. Dlaczego dziesięć minut? Już wam mówię. dziesięć minut, ponieważ jak można było zauważyć na pudełku, do gry dołączyli się, dołączyła się Renegade i na telefon można pobrać aplikację Renegade, która po włączeniu Przedstawia się nam gra Fuse i dwie, dwie gry Clank i yy, Festiwal Lampionów. To są akurat, te dwie to są akurat, yy, można powiedzieć, reklamówki tych gier, ale my wchodzimy w Fuse i wyświetla nam się dziesięciominutowy zegar, który podczas rozgrywki zostaje włączony
Enemy activity detected on board. Ten minutes to total ship destruction.
i odlicza nam czas. Jak czas się skończy, to ona tam mówi, że zostało pięć, trzy minuty i jak się czas skończy, to bomba wybucha. Jak wygląda cała rozgrywka? Słuchajcie, w instrukcji macie coś takiego jak poziom rozgrywki. Jest tych poziomów pięć. Jest szkoleniowy, standardowy, ekspercik, elita i obłąkańczy. I tu macie liczbę kart, która zostanie włożona na stół. Ogólnie, tak szczerze, graliśmy w szkoleniowy i jeden dalej, to nawet szkoleniowego nie dokończyliśmy i bomby nam powybuchały. No ale <laughs> dobra. Więc weźmy sobie do wytłumaczenia rozgrywki poziom szkoleniowy. Patrzymy, dajmy na to trzech graczy. Bierzemy osiemnaście kart bomby. Karty są potasowane. Bierzemy osiemnaście. Reszta zostaje włożona do pudełka. I teraz tak, te karty potasowane rozkładamy każdemu graczowi po dwie przed, przed nim. Tak, dwie karty każdy gracz ma przed sobą. Potem wykładamy pięć kart bomby. Można powiedzieć na środku rozgrywki. Tak, żeby jak gracz skończy swoją bombę, to bierze następną i na jej miejsce wykłada się kolejne. Czekajcie, bo nie widać. A następnie z potasowanych kart detonatorów wybieramy sześć i wtasowujemy je do pozostałej talii bomb i kładziemy zakryte tu.
Jak wygląda całość rozgrywki? Gracze po kolei, od zależności tyle, ilu graczy jest, biorą trzy kości i rzucają. Gra polega na tym, żeby razem jak najszybciej zdetonatować, zdetonatować bomby. I każdy z graczy po wyrzuceniu kości może zabrać jedną kość do siebie na jedną kartę. Więc patrzycie i mówicie, no dobra, więc tak. Yy, hmm, no właśnie. Jak to teraz zrobić? Więc może tak sobie patrzycie i myślicie, kurde, dobra, to ja wezmę na przykład yy, niebieską, bo mogę wziąć ją tutaj. Ty możesz wziąć żółtą, a ja na przykład wezmę czarną, tak? Trójkę, bo muszę zbierać liczby takie same. No dobra, jeżeli wszystko wzięliście, następny. Następny znowu losuje trzy, wzięło mu się cztery, więc wszystkie kości trafiają do worka i jeszcze raz bierze trzy, rzuca. I co teraz? No dobra, to popatrzmy. Tutaj nie można wziąć czerwonej, ale może tu można wziąć piątkę zieloną. Tu natomiast czwórkę i układamy wieżyczkę. A ta kostka zostaje niewzięta przez nikogo, bo na przykład nie może być zabrana, więc gracz przerzuca kość. I teraz pozostali gracze usuwają od siebie albo kostkę czerwoną, albo kostkę z numerem dwa. Jeżeli takiej nie ma, kostka wraca jedna, bądź wszystkie, które trzeba zebrać i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, gra prosta, ale jeżeli jest sytuacja teraz, że gracz, dajmy na to, skończy, skończy swoją kartę, tak? Dajmy na to tu, tu i jedynkę zieloną by miał. Skończył, zbiera kości, wrzuca do woreczka, karta odchodzi do punktacji, bierze nową i na miejsce wychodzi kolejna karta. Jeżeli wyjdzie to detonator, w tym przypadku na przykład dwójka, wszyscy gracze wyrzucają kość z numerem dwa. I karta ląduje dalej. Kolejny kość, czyli żółte. I wychodzi bomba, kładziemy. Teraz tak, jeżeli chodzi o wyrzucanie kości. Jeżeli mamy sytuację, że układamy wieżę z kości, tak jak jest mm, tutaj, sprzątnę to, na tej karcie, tak? I dajmy na to, że był właśnie przed chwilą detonator, wyrzuć żółtą kostkę, która jest pod spodem. Nie wyrzucamy tej kości, ponieważ na żółtej kości jest kość niebieska, która jakby blokuje tą kość nam. I ta kość jest bezpieczna, tak? Czyli jeżeli budujemy wieżę na przykład, zaraz znajdziemy jakąś taką dużą wieżę może.
Mm, no na przykład to. Tu musicie zbudować e, dowolne kości, trzecia to musi być żółta jedynka i dwie kolejne. No i na przykład budujecie, tak? Żółta jedynka. I na przykład przerzucacie kość i wypada szóstka. Przepraszam. No na przykład przerzucacie, żeby to pokazać, tak? Szóstka. No dobra, szóstka. To ten gracz tą kość musi wrzucić z powrotem, tak? Ale na przykład przerzucacie kość niebieską i wypada szóstka, to ten gracz nie oddaje tej niebieskiej kości u siebie, ponieważ kość jest blokowana przez żółtą kość. I tak gracie przez dziesięć minut. dziesięć minut, które często okazuje się być za krótkim czasem na rozbrojenie wszystkich bomb, ponieważ jest nas, no niestety, za mało, bądź kości po prostu rzucają się jak na złość źle, jak na złość niedobrze. I, no i życzymy powodzenia, tak? Gra naprawdę dziesięciominutowa. Nie wiem, nie udało nam się jeszcze zagrać w krócej niż dziesięć minut, więc <laughs> równa się to z tym, że nigdy nam się jeszcze nie udało gry dokończyć. Znaczy, no, nie udało nam się jej wygrać, tak? Dokończyliśmy grę po czasie i po prostu to było dodatkowe chyba pięć minut. Z tego co pamiętam, dodatkowe pięć minut. Prosta mechanicznie gra z aplikacją rewelacyjną, która rewelacyjnie odlicza nam czas i krzyczy, że zostały nam dwie minuty, jak nie to bomba wybucha. Instrukcja z ładnie narysowanymi przykładami. Wszystko jest pięknie opisane. Tak, jak się buduje, co się odrzuca. Po prostu rewelacyjnie zbudowane. No i tak wygląda mechanizm całej gry. To jak już wiecie, jak to się gra, to teraz podsumujemy grę i podsumujemy jeszcze, co nie podsumujemy, tylko sprawdzimy jedną bardzo ciekawą rzecz. Ale to już za chwilę.
No dobra, wiecie, jak już się w to gra, jak gra wygląda w środku. Ogólnie rewelacyjna gra. Gra, w której klimat robio, rozbrajania bomby, klimat, który sprawia nam właśnie na przykład ta aplikacja, która wprowadza nas w to, że czas się odlicza, mamy coraz mniej czasu, tak? Po prostu rewelacyjny klimat. Gra, w której w pewnych momentach już naprawdę zaczynamy się denerwować i krzyczeć na siebie, rzucaj tymi kościami lepiej, bo bomby wybuchną i przegramy przez ciebie, tak?
Chociaż gra rewelacyjna, to można stwierdzić, że ma jeden minus. Ale to nie jest minus jakby klimatyczny, techniczny tej gry. Jest to duża przestrzeń w pudełku, jak widzieliście. Jest to po prostu gigantyczne, puste miejsce. Tak. Jest tona pustego miejsca. Ale żeby nie było, są takie osoby, które już próbowały jakby udowodnić, że ta gra zmieści się w mniejsze pudełko. I na przykład pan Paweł z Geek Factor T V pokazał nam, że ta gra mieści się w mniejszym pudełku z tego samego wydawnictwa Dwa Pionki. Z tego co pamiętam, było to pudełko po zombiakach. Chyba nawet, chyba tak, dokładnie to było po zombiakach. I mówił, że mniejszy w pudełku to się już nie zmieści. Hmm. Dlaczego by nie sprawdzić, czy w mniejszym pudełku się zmieści, więc ja będę y, na przekór i spróbuję tę grę wsadzić do mniejszego pudełka tego samego wydawnictwa. Spróbuję mu włożyć to w pudełko po lokomotywie. No, można powiedzieć, że to jest jedna czwarta te, tego pudełka dużego, więc zaraz zobaczymy. Oczywiście instrukcja w lokomotywie jest malut-, malutka, natomiast instrukcja Fuse'a jest trochę większa, ale sądzę, że gdyby była w tej formie, miała po prostu mniejsze obrazki albo mniej tych obrazków, które po prostu dobrze nam wszystko pokazują, to nie byłoby problemu, tak? Byłaby troszeczkę grubsza, co nie robi. No ale dobra, słuchajcie. Najpierw włożymy karty. Jeżeli się zmieści, to macie idealny przykład, że każda wielka, taka gra może się zmieścić w coraz mniejszym pudełeczku. Kosteczki ładnie położone. I włożymy instrukcję od lokomotywy, która, dajmy na to, że byłaby trochę grubsza. O, byłaby troszeczkę grubsza. I spokojnie zamykamy pudełko. Słuchajcie, pudełko nawet nie wystaje standardowo, tak jak jest do otwierania. Mieści się? Mieści. Jeszcze jest miejsce, jak była większa instrukcja na spokojnie. Więc Fuse mieści się w mniejsze pudełka niż w zombiaki, mieści się w pudełku po lokomotywie. Więc udowodnione, że mieści się też w mniejsze pudełka.
Nie, że coś. Nie, że pan Paweł powiedział coś źle, oczywiście. Nie, nie, że nie miał racji, bo tamto też się mieści, ale mniejsze jednak też. Dobra, słuchajcie. I ostatnie dwie rzeczy to są takie typowe dwa pytania. Pierwsze to jest, jak oceniam tę grę, więc moją oceną tej gry to jest ósemka. Gra naprawdę świetna, gra, w którą się można grać, w którą gra się w przerywnikach, tak? Gra, w którą po prostu stwierdzacie, ej, zagrałem coś krótkiego, coś z klimatem. Jest klimat, jest krótkie, bo dziesięć minut. Można to zagrać jako przerywnik, można w to zagrać ciągiem nawet czasami pięć sześć razy. I wtedy mamy godzinę, a nie dziesięć minut, no ale rewelacyjna gra do takich spotkań na chwilę, czy w przerywniku jakiejś większej gry. No i kolejna rzecz, czy w tę grę gramy dosyć często i czy ona tu leży, czy to jest taka, a to wyjmijmy ją i zagrajmy. Ta gra leży tutaj i jest często w nie, jest często brana na stół do grania, jest często wyjmowana, pokazywana, że ej, słuchajcie, a może zagramy w coś takiego krótkiego. Po prostu fajna, krótka gra, fajna, krótka gra z klimatem. Czego więcej chcieć, no? Rozbrajanie bomby w dziesięć minut. Tylko jeszcze, żeby ją rozbroić, nie? Dobra, słuchajcie, więc to był Fuse. Wiecie, jak to grać, na czym to polega, jak bardzo jest super. A ja dziękuję za obejrzenie tej wideorecenzji. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie i oglądajcie pozostałe recenzje. Do zobaczenia!